Co oznacza skrót ONZ?
Nie, no to coś było z ochroną zdrowia? Nie. Ochrona, nie, ONZ. Ochrona Narodu Zdrowia? Nie, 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 nie.
Wyciągajmy tą wiedzę, już prawie wyciągnęliśmy ją.
No właśnie, W odmętach głowy, przyszło mi do głowy Ostoja Narodów Zjednoczonych, <laughs> to na 100% nie jest to.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i dzisiaj jesteśmy na Pyrkonie. Przepytujemy ludzi, a także robimy testy gry planszowej Zostań prowadzącym MaturaToBzdura. Tutaj, jak widzicie, Towarzystwo z Hogwartu gra właśnie w rozgrywkę, a jeżeli wy chcecie dowiedzieć się więcej o grze, to koniecznie zapiszcie się na listę mailingową na stronie maturatobzdura.pl. Pierwszy link w opisie, a my zaczynamy odcinek. Który pierwiastek oznacza się symbolem Mg?
Magnez?
Tak. Który pierwiastek oznacza się symbolem Mg?
O,
A mówię, że to angielskie jest twoim problemem, a nie łacina.
jednak Jednak chemia też, jednak chemia też.
Lub łacina.
MG.
Jakbyś znał łacinę, to też byś ogarnął.
No to nie będzie jakieś żelazo, nie?
Nie będzie to żelazo. Jak nazywa się najwyższy szczyt w Polsce?
W Polsce.
Czasami niektórzy na Polonezie mają. Jak ktoś walnie ich drzwiami.
Ja wiem, zawsze z geografii byłem noga.
To są moje podpowiedzi. Jak ktoś źle parkuje, to częściej je ma na swoim samochodzie.
Aha. Rysy.
<laughs> Haha, udało się, dobre. Ile wynoszą?
Strzał 1800.
No to nie było tak źle, bo jest 2,5, więc uznaję, że jest niedaleko. Czasami jak ktoś źle zaparkuje, to mu ktoś zostawi.
Mandat?
<laughs> A jakby ktoś chciał na złość zrobić, to co by zrobił?
Narysował karnego...
Nie.
Czarnogóra?
No, Kasprowy?
Łysa Góra?
A ile wynosi jego poziom, wysokość nad poziomem morza?
Mogę powiedzieć, jaka tam panuje mniej więcej, ile tam hektopaskali. Może jakieś 800 hektopaskali panuje, a ile to będzie metrów? 1000 metrów nad poziom, 1200, 300, 400 może.
5-6 tysięcy? Czy
1000 coś? Czy mniej?
To ile jak mniej?
800?
Nie wiem, 600 metrów?
Pokaż, w którym miejscu masz skroń.
Tutaj i tutaj.
Tak jest, super.
Skroń.
No, czy masz skroń w ogóle?
No mam.
Tutaj masz skroń?
Nie, zastanawiam się.
To się zastanawiasz, dobra. No wiesz, gdzie masz skronie.
No nie wiem, no nie znam się na ciele kompletnie, nie wiem, gdzie jest skronie.
Jako doktor to trochę słabo.
No, ale ja to dżumę leczyłem, a nie skronie.
Gdzie ta skroń może być?
Może gdzieś tu być na szyi ta skroń?
Nie.
Nie, jednak nie. No jednak biologia i chemia, jednak nie, ja byłem matfizem.
Zobaczymy, ile wyjdzie tych <laughs> dziedzin, za które nie są twoją mocną stroną.
Tu na ręce też, nie?
<laughs> Ale faktycznie skronie lubią sobie ludzie masować.
No właśnie, dlatego...
Dlatego sobie sprawdzasz, gdzie możesz się masować, tak?
Myślę,
Teraz bierzesz się za uda, widzę.
<laughs> Nie, tu też skroni nie będzie.
A FE?
Żelazo.
Super.
O, nawet mi do głowy nie przychodzi.
Próbuj.
Fluor? Nie?
Ferrum.
Ferrum?
To jest po łacinie, tak.
O, łaciny też nie znam.
Też się suplementuje.
Też się suplementuje.
<laughs> Zobaczymy, co ty suplementujesz jeszcze.
Co suplementuję?
Jak już miedź znaleźliśmy.
Jakiś potas? Nie.
Fosfor?
Nie.
Nie, Fe.
Na podstawie jakiej serii gier powstał serial Wiedźmin?
On powstał na podstawie książek.
Tak, Tak.
Andrzeja Sapkowskiego.
Ciekawe, czy kogoś złapię na tym. Zobaczymy. Serial Wiedźmin powstał na podstawie jakiej serii gier?
No to Wiedźmin.
Serii gier? No Wiedźmin.
Serial Wiedźmin powstał na podstawie serii gier o nazwie Wiedźmin.
Powiedz to panu Andrzejowi Sapkowskiemu w twarz. Raz jeszcze.
Serial Wiedźmin powstał na podstawie serii gier Wiedźmin. <laughs> Słyszał pan Sapkowski? No, a następnym razem nie sprzedawać za 100 zł swoich książek do CD Projekt Red.
Ilu ludzi żyje w Polsce?
38 milionów.
Tak jest, coś koło tego.
8 milionów może? Trochę mniej? 6 bardziej może.
Też dokładnie nie powiem, ale strzelę 14 milionów.
7 milionów? Coś takiego? Więcej, mniej?
Oj, więcej.
Więcej. 18.
Jesteśmy w trakcie rozgrywki w prototyp Matura to bzdura. Panowie, krótka przerwa. Jak wam się podoba?
Fajna gra.
Na razie spoko, początek jest. Jeszcze
początek. Słuchajcie, jak wy chcecie się dowiedzieć więcej, to zapiszcie się na nasz newsletter. Pierwszy link w opisie, a my lecimy dalej. Co oznacza skrót ONZ?
ONZ? Organizacja Narodów Zjednoczonych.
Tak jest.
Nie, no to coś było z ochroną zdrowia? Nie. Ochrona, nie, ONZ. Ochrona Narodu Zdrowia? Nie, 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 nie.
Organizacja Narodowego Zdrowia na...
Zdrowia.
Wyciągajmy tą wiedzę, już prawie wyciągnęliśmy ją.
No właśnie, W odmętach głowy, przyszło mi do głowy Ostoja Narodów Zjednoczonych, <laughs> na 100% nie jest to.
Narodowy zdrowia i teraz jeszcze O trzeba wykombinować.
Opieka Narodowy Zdrowie.
No nie, to brzmi głupio.
Powiem ci środkowe, co to jest.
Czyli N.
No, narodów.
Opieka Narodów, nie wiem, Zjednoczonych, ale to brzmi głupio. No nie.
ONZ, Narodowy Zdrowia.
To teraz Liga Legend.
O!
Ej, idealne pytanie, akurat przestałam grać.
Lubisz, Przestałaś grać?
Tak, jestem odwyku.
Rzuciłaś ten nauk? Rozumiem.
Tak, League of Legends, tak. LEAGUE OF LEGENDS.
Liga Legend.
LOL.
<laughs> Spryciarz, dobra, tak ci to puszczę.
L, I, E, G, E.
L, E, A, G, E.
Ligo Lego, L, I, G, O, L, E, G, O.
Trochę trudniejsze pytanie, ale może wiesz, co to są freski?
Freski to były obrazy malowane na Tynku w kościołach.
No na ściana, nie musi być kościół.
Ale najczęściej w kościołach.
Ale często są tak. No, pewnie kojarzymy.
na sufitach.
Freski to są te takie, można powiedzieć, no artystyczne, nieartystyczne na mapach, takie freski, można powiedzieć, takie wzniesienia lekkie, delikatne, albo ewentualnie na płótnie.
Na mapach?
Znaczy ogólnie, no w terenie, tak, na freskach jakby.
Mogę powiedzieć, że fresko to nazwa wina, ale <laughs> freski?
Czy tu widzisz freski gdzieś?
Nie, no bo to jest właśnie teren, ale to jest taki teren freskowy, czyli taki lekko, lekko taki wyższy troszeczkę.
Teren freskowy.
Co na mnie mówisz? Freski?
Freski.
To jest coś z geografią? Jakbym miał strzelać freski, że na mapie się oznacza, jakby, że masz południk, równik, jakby dodatkowo konkretne koordynaty.
Skojarzy się z jakimś strojem albo z ubiorem może? Nie.
Jak to wygląda? Ty masz może na sobie freski jakieś?
Nie mam fresków na sobie raczej, ale
A ktoś tu widzisz, żeby miał freski?
ciężkie się trafiło.
Czy ty masz na myśli południki i równoleżniki?
No, tylko że tak jakby ogólnie, no bo masz zwrotnik raka na przykład, to jest dokładna wartość, no.
I to jest freska.
No to jest, słuchaj, mam wrażenie, że trochę źle. Kreski, freski, prawie to samo pewnie, no.
Frezuje. To jest chyba coś dla kobiet. Nie, freski?
I co to jest wtedy dla kobiet?
To nie było coś z brwiami? Z brwiami?
I co się robi freska? Co to się robi?
Tutaj gdzieś przy oczach to się robiło. Albo To są te kreski.
Freski.
Tutaj
Aha, freski to takie kreski.
No nie wiem, nie pamiętam. Nie.
To nie są jakieś specyficzne wiersze?
I czym się charakteryzują?
Polskie jakieś były chyba popularne nawet, ale nie mam pojęcia jakiegoś tego pisarza.
To może je ten Kochanowski namalował gdzieś.
Raczej napisał niż namalował, ale tak.
<laughs> Musimy złapać losową osobę, która powie jakąś literę alfabetu, a my później musimy wymienić jak najwięcej zwierząt. Halo, halo, poproszę o literę alfabetu, dowolną. S. Szympans.
Sarna.
Sikorka.
Suseł.
Sowa.
Snake. <laughs> Somak, somak.
Co?
Somak.
Rosomak może.
A, rosomak rzeczywiście.
B. Chcesz zacząć?
No to baran.
Borsuk.
Batat chciałem <laughs> powiedzieć. No nie, bałwan to nie zwierzę.
To jeszcze jakaś literka. Jak? P. To ja zacznę. Pstrąg.
Ptyś.
To jest takie zwierzę?
Nie.
C. Czapla.
Dobrze, czapla. Czapla. Na C. Szkawka?
Kawka.
Tak.
W jakim kraju znajduje się Bratysława?
Bratysława? Nie Węgry, nie Słowacja może? Dobra.
Tak.
W Chorwacji?
Nie.
W Czarnogórze?
Jugosławii?
Nie. Jugosławii już nie ma.
Bratysława.
Mam wrażenie, że trochę wyżej. Bratysława. Czechy?
Bratysława to państwo.
I gdzie leży to państwo? Na jakim kontynencie leży państwo Bratysława?
Nie no, to jest Europa.
Mhm, to z kim sąsiadują? Podaj jednego sąsiada.
Pan mnie wkręca.
Co?
Pan mnie wkręca.
W co? Ja bym powiedział raczej, że ty wkręcasz mnie.
Okej, dobra.
<laughs>
Pierwsze słyszę o tym kraju.
Okej, możliwe, że pierwszy raz słyszę o tym kraju, ale wciąż zapytam, gdzie znajduje się Bratysława.
Bratysławi?
Chorwacja?
To teraz będziemy tłumaczyć na angielski, a później literować.
O, to ty.
To zacznijmy.
Ty zacznij, a ja cię poprawię.
Czerwiec.
June.
I przeliteruj.
June.
Po polsku czy po angielsku?
Jak wolisz.
Jenu.
Albo Juni, albo July, ale... July?
O, <laughs> Juli. Julie. Juli.
J, U, oczywiście otwarte. N, Y.
Nieźle, jakby Anglicy napisali część rzeczy swoich o zamkniętym, nie?
April. A, P, R, I, L.
Kogo wolałabyś spotkać w ciemnej ulicy? Dartha Vadera czy Voldemorta?
Dartha Vadera.
Czemu?
No bo jest niepełnosprawny.
<laughs> Okej, dobrze, dobrze szacujesz swoje szanse. Spoko.
Dartha Vadera.
Czemu? Tak z takim uśmiechem to powiedziałaś.
No bo.
Masz do niego słabość.
Można tak powiedzieć.
Niedźwiedzia. <laughs> Yes! W końcu mogę to powiedzieć.
Raczej Dartha Vadera.
Czemu?
Przynajmniej mogłabym mu powiedzieć, że go kocham i że mogę go naprawić, tak jak wczoraj Homelanderowi powiedziałam.
Voldemort jest brzydszy, bo Dartha Vadera.
Okay. <laughs> Spoko.
A chyba Dartha Vadera.
Czemu?
Przynajmniej mi nie powie, że jest moim ojcem, bo mam ojca.
Okej. To już wszystko w tym odcinku. Ja dziękuję Pyrkonowi za zaproszenie nas tutaj, za to, że mogliśmy nagrać odcinek i prowadzić testy naszej gry planszowej. Jeśli wy chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, to koniecznie zapiszcie się na listę mailingową. Pierwszy link w opisie na naszej stronie maturatobzdura.pl. Możecie też to znaleźć i my się widzimy co wtorek o 16:00.